Podczas pobytu w hufcu Grodno zastęp harcerzy z hufca Lesko wytropił żółtą łódź podwodną i przemalował ją na niebiesko. Wyrosły na niej łopian i mech. Życie jest dziwne, ech. Wyrosły na niej łopian i mech. To można powtarzać. Życie jest dziwne. Cudownie państwo powtarzają, naprawdę. W środku znaleźli stół stalowy i 7 pryczy niewygodnych. To taki zestaw standardowy niektórych typów łodzi podwodnych. I szafę zbitą z dębowych dech. Życie jest dziwne, ech. I szafę zbitą z dębowych dech. Życie jest dziwne, ech. No genialnie po prostu. Nagle w tej łodzi coś załkało, więc poruszono takim wieczkiem, a tam na mostku dziecko stało. W dłoni trzymało małą książeczkę, a w drugiej portret premiera Czech. Życie jest dziwne, ech, a w drugiej portret premiera Czech. Życie jest dziwne, życie jest dziwne, dziwne, ech. Tu trzeba uważać, tu są zwroty dramaturgiczne. Chłopiec na imię miał Oktawian, ojciec Jaromir, matka Zdenka. Ktoś się być może zastanawia, o czym naprawdę jest ta piosenka. Kiedy wam powiem, zaprze wam dech. Życie jest dziwne, ech. Kiedy wam powiem, zaprze wam dech. Życie jest dziwne, życie jest dziwne, dziwne, ech. To ma jeszcze 12 zwrotek, ale 11 opuszczę. Idą na górę świętej Anny tłumy niezmierne i pobożne, a to jest pieśń o nieustannym kryzysie polskiej piłki nożnej, który tak samo mnie obchodzi jak czeskie dziecko w podwodnej łodzi. Bo czy to Legia, Wisła czy Lech? Życie jest dziwne, ech. Bo czy to Legia, Wisła czy Lech? Życie jest dziwne, życie jest dziwne, dziwne. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne jest. To powtarzamy, proszę. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne jest. Szybciej. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne jest. Coś wam nie idzie, szybciej. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo, bardzo, bardzo. Jest. Włodzimierz Korcz.